Siemaneczko, witam Was na kanale Wuja Car. Dzisiaj się zajmiemy Seatem Leonem. Mam tutaj jeden sześć szesnaście. Problem jest taki, że nie chodzi na jednym cylindrze, więc zaraz zobaczymy, co się tam dzieje. Pokażę Wam, jak chodzi. No i zanim podłączymy komputer czy coś, ja sobie tutaj wyciągnę wszystkie świece, wszystkie cewki. Zobaczymy, czy czasem coś się mechanicznie nie uszkodziło, czy świeca, czy, bo z tego co widzę, już Wam zaraz pokażę. Silnik jest zażygany olejem, czyli było często coś dolewane, tak jak tutaj widać, więc auto sobie pali olej, ale znalazłem chyba prawdopodobnie przyczynę palenia tego oleju. Nie wiem, czy tu złapę. Tutaj mamy odmę, przewód, która jest tam złamana i porwana. To będzie jedną z główną przyczyn, dlaczego ten silnik sobie pali olej. Także co, wyciągamy sobie tutaj te ceweczki i zobaczymy, co tam się dzieje. Tu na pierwszy rzut oka widać, jak przetarło też przewody. To też może być przyczyną, że nie chodzi na jednym cylindrze. Dobra, bierzemy się, wyciągamy sobie wszystkie cewki, świece, to przy okazji sobie zaizolujemy, żeby nie było zwarcia. Przejrzymy sobie resztę elektryki. Do wyciągnięcia cewek użyjemy sobie takiego specjalistycznego narzędzia. Dosyć to fajnie ułatwia sprawę, bo nie połamiemy sobie tutaj tego gniazda żadnego, jakbyśmy to śrubokrętem podważali. Jeśli nie macie, no to da się, ale trzeba bardzo ostrożnie wyciągać, żeby nie połamać kostek, tak jak tu jest złamana. I co? No to zaraz Wam pokażę, jak, jak tym się wyciąga. Dobra, ceweczki mamy poodpinane. Teraz sobie tu powyciągamy to wszystko. Uszczelka pod pokrywą zaworów niestety też do wymiany. Jest olej na świecy, więc to już może być kolejne, że będzie się przebicie robiło. Także jeżeli u Was tak wygląda po zdjęciu cewek, że stoi olej na świecy, no to trzeba wymienić tutaj tą całą uszczelkę tej pokrywy zaworu. Tutaj widzę na tych dwóch środkowych najbardziej, czyli tutaj te puściły te uszczelniacze. Dobra, ja tutaj ten olej jakoś zaraz to wyciągnę i odkręcimy świecę, zobaczymy na, czy, czy nie leży wina, że nie chodzi na jednym od strony świecy. Jeżeli tu będzie wszystko w porządku, no to będziemy izolować te przewody, sprawdzać. Jeżeli dalej to nic nie pomoże, no to będziemy musieli podmieniać cewki.
Także tak wyglądają świece. Tutaj te dwie, tak jak widzicie, jest bardzo dużo nagarów, czyli na tych dwóch cylindrach środkowych bardzo pali olej, więc dlatego też to może być przyczyną, że auto przestało chodzić. Podejrzewam, że na tej świecy, bo tu już nawet te wszystkie elektrody sobie ładnie pozachodziły, tak jak tutaj widzicie. No a dwie takie jeszcze są znośne. Dobra, ja zaraz porzucę jakieś używane świece na, na próbę. Zaizoluję sobie tamtą cewkę i spróbujemy go odpalić, zobaczymy, czy, czy coś się zmieni. Tak jak widzieliście, drugie świece mamy podłożone. Ja tutaj zaizolowałem te opiórowane przewodziki, co się przetarły od filtra powietrza. Dobra, zobaczymy teraz, czy po tym zabiegu auto nagle odżyje na tym jednym cylindrze. Jeżeli nie, no to będziemy szukać sobie dalej. Dobra, odpalamy go i patrzymy, co się dzieje. Tak jak widzicie, niestety to, co zrobiłem, nic nie zmieniło. Nie chodzi o na czwartym cylindrze, zdążyłem tutaj sprawdzić, zamieniłem sobie cewki, więc cewka z czwartego cylindra działa na pierwszym normalnie, jest, jest normalnie praca. No co, z... obawiam się najgorszego, ale zaraz to zweryfikujemy. Zmierzymy sobie kompresję na tym czwartym cylindrze i zobaczymy, czy moje obawy będą słuszne. Dobra, rozkręcamy. Nic? O. No okej. Bo bałem się przez chwilę, że mi się zegar uszkodził, bo jak wkręciłem na czwarty, to nic nawet nie drgnęło. Wkręciłem na trzeci, mamy piętnaście, więc jest ok. To sobie to spuścimy. Dobra, wkręcimy sobie go jeszcze raz w czwarty. Dobra, idziemy go zakręcić.
No i niestety nie ma tutaj kompresji na tym cylindrze. Także niestety moje przypuszczenia się potwierdziły. Nie mamy kompresji na czwartym cylindrze, więc silnik nadaje się tylko i wyłącznie do remontu bądź do wymiany. Pewnie zawór się urwał albo bądź gniazdo się mogło rozszczelnić. No ciężko stwierdzić to bez rozebrania, ale tak jak mówię, ja bym proponował, będę na pewno właścicielowi, żeby poszukać drugiego silnika, lepiej go przełożyć. No szkoda, bo myślałem, że sobie zrobimy też materiał o wymianie odmy, bo tutaj jest akurat ładny przypadek, jak jest to załamane i dziurawe. No nic, nic z tego niestety nie będzie, bo to <laughs> jednak nie, nie pomoże już temu silnikowi nic. No więc co, jeżeli film Wam się przydał, podobał, zostawcie łapeczkę w górę, na pewno mnie to bardzo ucieszy. A jeżeli u Was w tym silniku, w takim samochodzie, bo to wiadomo, nie tylko Leon miał ten silniczek, u Was się coś takiego stało, to polecam od razu sobie zmierzyć tą kompresję, ewentualnie zobaczyć to, co ja patrzyłem, czyli to, co można samemu sobie jak najbardziej zobaczyć. Dobra, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się, cześć!